Cześć, z tej strony Damian Jaroszewski, Appki.com.pl. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak w Androidzie 6.0 Marshmallow działa zarządzanie uprawnieniami aplikacji, ponieważ wygląda to nieco inaczej, niż można byłoby się spodziewać. Dlatego też zainstaluję teraz aplikację. Zwróćcie uwagę, że po kliknięciu zainstaluj nie pokazuje się w ogóle lista uprawnień do zaakceptowania. To jest jedna z podstawowych zmian, które nastąpiły w nowym Androidzie. I teraz zobaczcie, aplikacja się instaluje. Musimy chwilę poczekać. Tak naprawdę przy jej uruchomieniu, no to akceptujemy. O, i przy jej uruchomieniu dopiero pojawiają się przy wykonywaniu konkretnych czynności, pojawiają się zapytania o konkretne uprawnienia. Tak samo jak zainstalujemy aplikację Instagramu i dopóki nie włączymy aparatu Instagramu, to ten nie zapyta nas o zezwolenie do dostępu do tego aparatu. Jak widzimy, File Commander chce uzyskać dostęp do zdjęć, multimediów i plików na moim urządzeniu. Zezwalamy i możemy spokojnie korzystać z aplikacji. Jednak to nie wszystko. Teraz przechodząc do ustawień i do aplikacji, możemy sprawdzić uprawnienia, powłączać i wyłączać uprawnienia wszystkich aplikacji. Zobaczcie, wejdźmy w File Commander, mamy tu uprawnienia i widzicie, dałem mu na razie uprawnienia do pamięci, bo tylko o takie poprosił w tym momencie, ponieważ nie wykonywałem żadnych czynności, które wymagałyby dostępu do kontaktów czy do telefonu. Gdybym je wykorzystywał, to wtedy aplikacja by mnie zapytała o zezwolenie na dostęp do tych uprawnień, ale jeśli chcę, to mogę wejść w ustawienia i już teraz nadać te uprawnienia. Wystarczy po prostu włączyć, wyłączyć. Działa to bardzo prosto. Zobaczcie na przykład u mnie Facebook. O, nie to. Nie ma dostępu do większości uprawnień, ponieważ nie korzystam z tych funkcji tak naprawdę i ich nie potrzebuję i Facebook nigdy mnie o nie nie zapytał. Dlatego pod tym względem jest to bardzo fajne rozwiązanie.